Siema, z tej strony Gildia Bajarzy. Dzisiaj sobie otworzymy dodatek do Massive Darkness dwa Gates of Hell. Mówię o pierwszej części, drugą mamy też razem z dodatkiem, ale jakoś tak, no już fajne, bo tam takie platformy są ciekawe do grania. Ta plansza już nie jest dwa D, ale jest yy, ale fajna figurka krasnala. Ale to jest taka trzy D, są różne tam drzewka i tak dalej do składania. I to jest naprawdę ciekawe. No boli, że nie ma tam scenariusza, są tylko w tej, w aplikacji możliwość gry. No to nie jest takie komfortowe. Ja lubię jednak, zobaczcie, ale kurwa dziad, ojojoj. Fajny, fajny, naprawdę ciekawy. Jakie pazłyska ma. No nie sfokusujemy, patrzcie. Mm, fajne to będzie do malowania, nie ma tak dużo trudnych elementów, tu będziemy drżeć. Farbą. Swoją drogą dawno też nie malowałem, co ciekawe. Patrzcie tego, o Jezu, no cudowny demon. Mm, muszę przyznać, że te figurki na pewno nie będą mi służyć tylko do gry w Massive Darkness, ale na pewno też je wezmę sobie do Dungeons and Dragons. No to na pewno, na pewno. Zobacz, jakiś przepiękny krasnale. Psiu. Jezu, tą grę to szczerze, ja polecam, nawet jakbyście mieli w to nie grać, a gracie w jakieś R P G, to za sto sześćdziesiąt złotych, bo zdaje się, że teraz jest w takiej promocji, a to sobie sprawdzicie. Yy, kupić. Zaraz zobaczymy, gdzieś tu powinna być cena. Zestaw takich krasnali do gry, no to jest sztosik. Yy, kurde, nie jestem teraz pewny jak z ceną, ale to w takim razie wrzucimy koniecznie na yy, tutaj na ekran. Yy, to co? Ja sobie wrzucę jeszcze na kółeczko, żeby fajnie wam się oglądało. Dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.